Ja nigdy nie mam farta. To jest zawsze skill.
Tak, kurwa, pure skill. Tak. To czasami ci go brakuje po prostu.
Dokładnie. <laughs>
<laughs>
A czasami trochę bardziej niż zwykle.
Tak. Nie, bo koperek jak sam wlatuje na czterech, to zazwyczaj wychodzi z tego wygrany.
Ja zazwyczaj też wychodzę jako karta. Pani kochaniutka, ale semestr się kończy w marcu. To znaczy w połowie lutego.
No.
Ale pani kochaniutka, ja przyjadę do pani na osobistą lekcję.
No. <laughs> Tak dobrze nie ma u nas akurat, ale... Więc na ładne oczy niczego nie załatwię. To mnie boli, bo mam ładne oczy. Ale...
Ej, bo ja mam cały team.
Tak. A ja mam tylko czepiaki, więc luz. Co ja mam tylko czepiaki? W tym domku nic nie ma.
Kurwa, 5 mu zostało, no.
Kurwa. O!
O, wyszedł.
Kto wyszedł?
Kurde. Nice.
Dobrze, koperek.
Ładnie. Bo troszkę mnie się już ziewa.
To co, do 22 gry? To co, od 20 do 22 gramy...
W sensie do 23 gram.
No to mówię, do 22 gramy w FN, a później samoloty? Uber Tactical?
Już jest 22.
O, to Big Boss. Dlaczego tu czekasz? To zaraz do ciebie dojadę. Aha. Rozumiem, że samochód się niczego nie nadaje już. Widzę. Jeden ma kraka. Gwen została. Kraka ma.
Nice.
Dzięki, Piotrek.
Ładnie, ładnie.
Gdybyś go nie obił, bym go nie zabił, szczerze mówiąc. Dobrze.
Tu jest typ.
Kaj.
Tu wjechali. Dostał za 116.
Kraka ma.
Aj, plecy, plecy!
Leży, leży, leży z pleców.
Nie. Tu jest, tu. Nice, brawo. To chyba jeden został.
Tak, już im został jeden. Dlatego teraz dobijam. Żeby nie miał możliwości rezowania.
Medalik został.
Idę do was.
Dziękuwa ogromnie.
O, okej.
Macie masz medalik.
Mam medalik, tak. W krzaku. Nice, brawo.
Perfekto.
Świetnie.
Królewski win.
A ja chyba nie. Ja chyba zwykły, ale i tak to cieszy.
W sensie, no, królewski.